Latem wielu z nas rusza w podróże. Nad morze, w góry, za granicę. Szczególnie w tym ostatnim przypadku znajomość języków obcych potrafi naprawdę się przydać, bo nic tak nie skraca dystansu, jak możliwość powiedzenia choć kilku słów w języku ludzi, wśród których się znaleźliśmy. Tolkien wiedział o tym doskonale. Był nie tylko pisarzem, ale też filologiem i to takim z krwi i kości. Fascynowały go języki, ich brzmienie, struktura, historia, ale nie ograniczał się do ich studiowania. Sam je tworzył. Od podstaw, z gramatyką, fonetyką i kontekstem kulturowym. Dziś zapraszam Was w krótką podróż przez trzecią erę, czas wojny o pierścień, by wspólnie przyjrzeć się językom, jakimi mówili mieszkańcy tego niezwykłego świata. Sprawdźmy, ile ich było i co o nich wiemy. Pamiętajcie też o subskrybowaniu i zostawieniu łapki w górę. To niezwykle pomaga w dalszym tworzeniu materiałów. A jeżeli chcecie jeszcze bardziej przyczynić się do tworzenia naszych filmów, to zapraszam do wspierania tu na YouTube czy platformie Patronite oraz do naszego sklepu, gdzie każda koszulka czy bluza to dodatkowe wsparcie i kolejny krok w tworzeniu coraz to lepszych jakościowo filmów. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a teraz już usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Zacznijmy od lingua franca Śródziemia, Westronu, czyli wspólnej mowy, najważniejszego języka z punktu widzenia czytelnika. Nie przez to, że to w nim mówiła zdecydowana większość postaci we Władcy Pierścieni, lecz przez to, że to właśnie z Westronu Tolkien tłumaczył swoją opowieść na angielski. Ja właściwie zrównałem Westron, czy też szeroko rozpowszechnioną wspólną mowę trzeciej ery z angielskim i wszystko przetłumaczyłem, łącznie z nazwami takimi jak Shire, które były pierwotnie w Westronie, na angielski, oczywiście z pewnymi różnicami w stylu, by oddać odmienność dialektów. Języków zupełnie obcych w wspólnej mowie nie ruszałem. Przez to pojawiły się pewne problemy i wiele nazw i imion, które znamy z książek i filmów, w świecie Śródziemia wcale nie brzmiały tak, jak my je znamy. Przykładowo góra przeznaczenia w Westron to Orodruina. W tłumaczeniu dosłownym oznaczałoby to górę ognia. Z kolei mroczna puszcza w Westron nosi nazwę Taur Endedelos, to jest Las Wielkiego Strachu. Obie nazwy bardzo zbliżone, lecz nie takie same.
Ale skąd w ogóle wziął się ten język? Jego korzenie sięgają adunaickiego, języka starożytnego Numenoru. To właśnie Numenorejczycy przywieźli ze sobą Adunaik na zachodnie wybrzeża Śródziemia w drugiej erze, zakładając tam kolonie handlowe i porty. Kiedy zaczęli mieszać się z lokalnymi ludami, z tej mieszanki narodził się Westron. Można powiedzieć, że był to rodzaj kreolskiego języka, wspólnej mowy, która z czasem zaczęła dominować. Po upadku Numenoru ci z Numenorejczyków, którzy przetrwali, porzucili swój dawny język, który kojarzył się z pychą i upadkiem, i zwrócili się ku językom elfów. A tymczasem Westron, pozbawiony opieki ojców założycieli, rozwijał się samodzielnie. Często chaotycznie. Z biegiem czasu został jednak wzbogacony i złagodzony przez wpływy języków elfickich, z którymi nadal miał kontakt. W trzeciej erze Westron stał się praktycznie uniwersalnym językiem we wszystkich krainach Zachodu. Mówili nim ludzie Gondoru, Arnoru, Bri, Doliny Anduiny, a nawet tak odległych miejsc jak Umbar czy Zatoka Forochel. Nawet hobbici, choć mówili specyficznym wiejskim dialektem, również używali Westronu. Krasnoludy traktowały go jako język oficjalny i kontaktowy, bo swojego kuzdulu używały tylko w tajemnicy. Niektóre elfy także znały wspólną mowę, choć część z nich, która nigdy nie opuszczała lasów, nie wystawiała się na kontakt z ludźmi. Nawet orkowie, choć mieli swoje własne, prymitywne formy językowe, używali Westronu jako bazy. Co ciekawe, Westron miał wiele lokalnych odmian. Na przykład mieszkańcy Dale czy Beorningowie również się nim posługiwali. Ludzie z Rohanu, Dunlandu czy dzicy Druedainowie co prawda mówili swoimi językami, ale rozumieli Westron i używali go w kontaktach z obcymi. Podsumowując, Westron był zrozumiały dla większości, praktyczny, rozpowszechniony i elastyczny. Wspomniałem już o kilku językach używanych przez ludzi, także przejdźmy przez nie po kolei. Adunaik, czyli oryginalny język Numenoryjczyków, używany jest w czasach wojny o pierścień bardzo rzadko. Zachował się przede wszystkim w starych nazwach, takich jak Belfalas czy Dol Amroth. Drugim największym językiem ludzi w trzeciej erze był język Rohanu. Choć był spokrewniony z Westronem, to nie był dla jego użytkowników zrozumiały. Najłatwiej jest porównać go do samej krainy.
Raz łagodny i toczący się jak zielone równiny, innym razem twardy i surowy, niczym góry. Język Rohanu wywodził się z mowy Eotedów, ludu północnych ludzi zamieszkującego Rhovanion. Co ciekawe, przodkowie hobbitów również mieszkali niegdyś nad Anduiną, blisko przodków Rohirrimów, przez co ich języki miały ze sobą wiele wspólnego. Tolkien, chcąc oddać archaiczność i odrębność tej mowy, oddawał język Rohanu za pomocą zmodernizowanej staroangielszczyzny. Robił to, by oddać relację między mową Rohirrimów a wspólną mową. Niby podobne, ale nie do końca. Coś jak staroangielski wobec dzisiejszego języka angielskiego. Owszem, spokrewnione, ale dalekie i trudne do zrozumienia. Przenieśmy się teraz nieco dalej na północny wschód, do miasta Dale. Język mieszkańców tej krainy, podobnie jak język Rohanu, miał korzenie sięgające ludzi pierwszej ery, a więc oba języki w jakimś stopniu były spokrewnione z adunaickim. Język ludzi z Dale bardziej niż język Rohanu przypominał Westron. Co ciekawe, krasnoludy zamieszkujące Erebor przyjęły język Dale jako swój zewnętrzny język, ten, którego używali w kontaktach z innymi. Istniał także osobny język Dunlandu, który w przeciwieństwie do poprzednich nie miał jednak nic wspólnego z adunaickim, a więc i z Westronem. Wszystko dlatego, że pochodził on od odrębnego szczepu ludzi z pierwszej ery. Podobnie zresztą jak język Druedainów mieszkających w lasach u podnóży Gór Białych. Choć był przede wszystkim używany w Dunlandzie, to nie tylko Dunlendingowie mówili tym językiem. Jego naleciałości można znaleźć także w mowie hobbitów. Szczep zwany Sturami, zanim osiedlił się w Shire, przez niemal pięćset lat mieszkał na pograniczu Dunlandu, przyswajając tamtejszą mowę. Choć ostatecznie Sturowie porzucili ją na rzecz Westronu, ślady dawnego języka przetrwały, szczególnie w nazwiskach i nazwach miejsc w Shire, Bree i okolicach. Również mieszkańcy Bree, choć w trzeciej erze posługiwali się już Westronem, byli potomkami ludów pokrewnych Dunlendingom. I widać było to w niektórych ich zwyczajach językowych. Na koniec tego segmentu warto wspomnieć o wielu innych językach ludzi trzeciej ery, choć nie wszystkie są opisane szczegółowo, to wiemy, że istniały. Haradrimowie posługiwali się wieloma własnymi językami, zupełnie odmiennymi od Westronu. Podobnie było z językami Easterlingów, mieszkańców Dalekiego Wschodu Śródziemia, oraz z językiem Losotów, czyli ludzi mieszkających na pograniczu Forodwaith. Nie możemy też zapomnieć o licznych dialektach ludów północy, z których część miała swoje korzenie wspólne z językiem Rohanu i Dale.
O nich jednak Tolkien milczy w swych książkach. Przejdźmy teraz do języka krasnoludów. Khuzdul. Ten nie powstał w sposób naturalny, ponieważ został nadany krasnoludom bezpośrednio przez Aulego, jednego z Valarów, który stworzył całą rasę. To on nauczył ich mowy, którą sam wymyślił i do dziś jest to język unikalny, niepowiązany genealogicznie z żadną mową elfów czy ludzi. Niestety Khuzdul jest objęty ścisłą tajemnicą. Krasnoludy niechętnie dzielą się nim z kimkolwiek spoza własnego ludu. W trzeciej erze krasnoludy zachodu posługiwały się na powierzchni Westronem, zostawiając Khuzdul tylko do rozmów z krewniakami. Używano go też do nauki i w księgach, a dzieci uczyły się go od najmłodszych lat. Tu warto wspomnieć o jeszcze jednym języku krasnoludów – Iglishmek. Był to system dyskretnych gestów, niezwykle skomplikowany i niemal niezauważalny dla postronnych. Był używany do sekretnych rozmów, zwłaszcza w obecności obcych. Uczono go od dziecka, równolegle z Khuzdulem. W odróżnieniu od jednolitego języka Khuzdul, w którym mówił każdy krasnolud na Ardzie, system gestów różnił się w zależności od społeczności krasnoludzkiej. Zachowawczość krasnoludów dotyczyła nie tylko samego języka, ale też ich imion. Prawdziwe imiona, te w Khuzdulu, były uważane za zbyt intymne, by dzielić się nimi z obcymi. Dlatego na co dzień używali tak zwanych imion zewnętrznych, najczęściej w języku ludzi z ich otoczenia. Dla przykładu Balin i Fundin to właśnie takie imiona zewnętrzne. Ich prawdziwe formy nigdy nie zostały zapisane nawet na grobowcach, by uniknąć możliwości ich odczytania przez niepowołane osoby, o ile te w ogóle zrozumiałyby równie tajemnicze runiczne pismo. Co do imion, to z czasem krasnoludy zaczęły używać ich nawet we własnym gronie. Oczywiście nie sposób w tym materiale pominąć języków elfów, Quenyi, Sindarinu i języku leśnych elfów. Quenya to język wysokich elfów, tych, którzy odbyli wielką wędrówkę i dotarli do błogosławionych krain. Wyewoluował z wcześniejszej mowy, jaką elfy posługiwały się podczas wędrówki. Każdy z trzech szczepów elfów mówił w swoim dialekcie, ale tylko jeden z nich przedostał się do Śródziemia, a to za sprawą eksodusu Noldorów. W trzeciej erze Quenya nie była już mową codzienną. Stała się językiem ceremonialnym, literackim i uczonym. W Gondorze traktowano ją z podobnym szacunkiem, z jakim współczesny świat podchodzi do łaciny. Co ciekawe, Galadriela była prawdopodobnie jedyną znaną nam żyjącą wówczas elfką, dla której Quenya była mową ojczystą.
Zdecydowana większość elfów posługiwała się w trzeciej erze Sindarinem. Początkowo była to mowa elfów z rodu Telerich, którzy nie dokończyli wielkiej wędrówki do Valinoru i pozostali w Beleriandzie. Mimo że Noldorowie uznawali Quenię za piękniejszą, przyjęli Sindarin z szacunku dla miejscowej ludności i z praktycznych powodów. Z czasem ich imiona także przyjęły formy sindarińskie. Nolofinwë stał się Fingolfinem, a Turukáno Turgonem. Sindarin był dominującym językiem elfów w całym zachodnim Śródziemiu przez całą trzecią erę. Nawet część krasnoludów nauczyła się Sindarinu, by móc porozumiewać się z elfami. Na koniec pozostaje język najmniej znany, ale równie istotny. Mówili nim leśni elfowie, czyli potomkowie Nandorów, tych Telerich, którzy porzucili wielką wędrówkę jeszcze przed przekroczeniem gór mglistych. Ich język ewoluował w czasie. W wielu krainach został co prawda wyparty przez Sindarin, zwłaszcza tam, gdzie osiedlili się przybysze z Beleriandu. W Lothlorien ten proces był szybki i Sindarin stał się językiem dominującym. W Mrocznej Puszczy sytuacja była bardziej złożona. Niektóre źródła twierdzą, że język leśnych elfów nadal tam istnieje jako żywa mowa, inne wskazują na jego zanik. W każdym razie wpływy sindarińskie były silne, tak silne, że niektóre imiona jak Caras Galadhon czy Legolas na pozór brzmią jak czysty Sindarin, choć zawierają elementy starszej, leśnej mowy. Będąc już przy tych starych językach, w trzeciej erze wciąż obecny był język Entów. To jedna z najstarszych i najbardziej niezwykłych mów Śródziemia. Entowie początkowo w ogóle nie mówili. Dopiero po spotkaniu z elfami rozwinęli potrzebę mówienia. W odpowiedzi na tę potrzebę stworzyli własny język. Powolny, głęboki, rozwlekły i pełen powtórzeń. Był całkowicie odmienny od wszystkich innych języków, pełen niuansów, subtelnych różnic samogłoskowych, tonów i złożonych struktur gramatycznych. W praktyce był niemożliwy do zapisania. Nawet elficcy mędrcy nie próbowali oddać go na piśmie. Entowie, zauroczeni pięknem Quenyi, zapożyczyli z niej słownictwo, ale całkowicie podporządkowali je swojej własnej składni i gramatyce. Zdania potrafiły ciągnąć się bez końca, wypełnione złożonymi zbitkami przymiotników, które opisywały każdy niuans rzeczy, o których mówiono. Ciekawym językiem jest też czarna mowa, stworzona przez samego Władcę Ciemności w mrocznych latach drugiej ery. Jej celem było ujednolicenie mowy wszystkich jego sług, od orków po ludzi z Haradu. Miał zastąpić setki zniekształconych i niespójnych gwar. Czarna mowa była językiem sztucznym, brutalnym i złożonym, ale bardzo precyzyjnym. Po pierwszym upadku Saurona czysta forma czarnej mowy została niemal całkowicie zapomniana. Przetrwała jedynie wśród Nazguli. Jednak po jego powrocie ponownie stała się językiem oficjalnym w Barad-dûr. W praktyce jednak większość żołnierzy Mordoru używała uproszczonej, zdegenerowanej wersji tego języka. Najbardziej znanym przykładem tej mowy jest inskrypcja na jedynym pierścieniu. Ash Nask Durbatuluk, Ash Nask Gimbatul, Ash Nask Tragatuluk, Akburzum Ishi Krimpatul. Czyli jeden, by wszystkimi rządzić, jeden, by wszystkie odnaleźć, jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać. Czarna mowa była przemyślana i spójna, ale nienaturalna. Budziła odrazę. Nawet orkowie, którzy przyjęli z niej liczne słowa, woleli mówić we własnych dialektach. A skoro mowa o orkach, ich język był w istocie chaotyczną mieszaniną gwar i zniekształconych zapożyczeń. Każde plemię orków miało swój dialekt do tego stopnia odmienny, że porozumienie między nimi bywało niemożliwe. Z tego powodu nawet orkowie często używali westronu w codziennej komunikacji. Z czasem język orków został tak zniekształcony, że przybrał formę bełkotu, brutalnego, zwięzłego, przesiąkniętego przekleństwami i okrucieństwem. Nie zachowały się pełne teksty w tym języku, a nieliczne słowa, które znamy, to najczęściej groźby, obelgi i okrzyki bojowe. Podsumowując, Śródziemie to nie tylko opowieść o wojnach, pierścieniach i bohaterstwie. To także historia języków, tych pięknych, tajemniczych i zapomnianych. Tolkien wiedział, że język to nie tylko forma komunikacji, ale przede wszystkim tożsamość ludu, który się nim posługuje.